Nadciągnął kolejny weekend. W dzisiejszym łomie zaprezentujemy unikalny materiał nadesłany przez Bliskowschodni Klub Miłośników Gier Bitewnych Różowy Dżihad. Ale najpierw Gandalf udzieli wam porady dotyczącej uprawy trawy.
Kochane dzieci, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszystkie miłe listy, jakie od Was dostałem. Szczególnie uradowała mnie przesyłka od Oli ze Stalowej Woli, zawierająca ręcznie wydziergany ochraniacz na długopis. To bardzo miły gest, Olu. Dziękuję. Najczęściej poruszanym w Waszych listach problemem były trudności w hodowli trawki. Wiem, że czasem trudno jest rozmawiać z rodzicami o takich rzeczach. Zagadnienie omówię na podstawie materiału nadesłanego przez Mikołaja z Biłgoraja.
Drogi Gandalfie, mam kłopot z przyklejaniem trawki statycznej. Zupełnie nie wiem, co robię nie tak. Wyznaczam sobie teren, jaki chcę obsiać trawką, dokładnie smaruję go klejem, uważając, żeby nie wyjść poza linię. Następnie uważnie nanoszę warstwę trawki i dociskam dokładnie do powierzchni posmarowanej klejem. Kiedy po dziesięciu minutach zdmuchuję nadmiar trawki, okazuje się, że efekt nie jest tak dobry, jak widziałem kiedyś na twojej wspaniałej makiecie. Proszę, Gandalfie, pomóż. Co robię nie tak? Czy możesz polecić mi jakieś lepsze metody? Twój Mikołaj.
Hmm, drogi Mikołaju, cieszę się, że to właśnie do mnie zwróciłeś się ze swoim problemem. Zaiste, wart on jest szerszego omówienia. Widzę, że twój zapał i pasja są godne podziwu. Z mojej strony udzielę ci kilku porad, które pozwolą twojej uprawie rozwinąć się do stanu, w którym będzie budziła ona zazdrość innych modelarzy. Wielu modelarzy klei trawkę standardową metodą, nanosząc na powierzchnię klej pędzelkiem i posypując ją trawką statyczną rozcieraną w palcach. Niestety, przy stosowaniu tej metody wiele włókien trawki wpada w klej w pozycji poziomej, przez co po zaschnięciu kleju trawka nie wygląda najlepiej. Pisze o tym problemie Paulina z Konina.
Drogi Gandalfie, nie wiem co zrobić, żeby trawa stała. Moje zasiewy wyglądają tak, jakby odbyła się na nich potańcówka troli. Co zrobić? Trawa nie chce mi stać. Twoja Paula.
Droga Paulu, rozwiązaniem Twojego problemu może być stosowanie dozownika do trawki. Posypywanie trawką przy pomocy dozownika sprawia, że włókienka wpadają w powierzchnię kleju pod kątem prostym, dzięki czemu dużo więcej włókienek jest wklejonych pionowo, a również dużo więcej w ogóle dociera do klejonej powierzchni. Niebagatelną zaletą jest również fakt, że stosując dozownik potrzebować będziesz o wiele mniej trawki niż przy metodzie dwóch palców. Jest jeszcze trzecia metoda klejenia trawki statycznej. Właściwie nazwa trawki wzięła się właśnie od tej metody. Przy pomocy specjalnego generatora pola statycznego wytwarza się w pojemniku z trawką napięcie kilkunastu tysięcy volt, a powierzchnię kleju uziemia się. Dzięki temu trawka jest przyciągana przez klej, tak jak magnes przyciąga opiłki żelaza. Widzimy tutaj próbki przyklejenia trawki trzema metodami. Między stosowaniem dozownika a pruszeniem trawką z pomiędzy palców widać niewielką różnicę na korzyść dozownika, biorąc pod uwagę ilość przyklejonych włókien. Jeśli zaś chodzi o ich nastaroszenie, to różnica jest widoczna gołym okiem. Jednak próbki wykonane tymi dwiema metodami wypadają blado przy trzeciej wykonanej przy pomocy generatora pola statycznego. Znacząco przewyższa ona dwie pozostałe, zarówno pod względem ilości włókien, jak i ich nastaroszenia. Drogi Mikołaju i Paulino, mam nadzieję, że przedstawione tu metody pomogą Wam w Waszych uprawach trawki statycznej. Nie zrażajcie się niepowodzeniami i hodujcie Wasze elektrostatyczne trawniki. Koniecznie przyślijcie zdjęcia swoich upraw. To wszystko na dzisiaj, kochane dzieciaczki. Czekam na Wasze listy. Wasz Gandalf.
Szalom!
Szalom!
Abdul, cożeś taki zdyszany?
Bawiliśmy się z Amerykanami.
O, a w co się bawiliście?
Dwa ognie.
No to pięknie. Abdul, zaprosiłem Cię dzisiaj do naszego klubu gier bitewnych, żebyś opowiedział nam, jakie nowe konwersje przygotowujesz.
Ostatnio wziąłem się za projekt konwersji czołgu Pułapki. Jako model podstawowy wybrałem najpopularniejszy czołg w Imperium, Leman Russa. Czołg ten ustawia się jako cel misji Take and Hold, następnie podpuszcza się przeciwnika, żeby podszedł tam bliżej, a kiedy to zrobi, detonujesz model. Zamierzam ten plan zrealizować podczas gry z Saddamem.
Sprytny plan. Sądzisz, że uda Ci się zniszczyć oddziały Saddama?
Oczywiście. Do kadłuba Leman Russa zmieściłem kostkę dwieście pięćdziesiąt gram Semtexu. Gdy odpalę ładunek, z figurek Saddama nie zostanie nic.
A nie boisz się, że eksplozja zniszczy Twoje figurki?
Pomyślałem też o tym. Dlatego przygotowałem sobie rozpiskę, gdzie całą armię będę trzymał w rezerwie.
To rzeczywiście może się udać. Na jakim etapie pracy jest Twoja konwersja, Abdul?
Właśnie zamontowałem ładunek. Trzeba tylko przetestować zawór.
To znakomicie. Chodźmy więc na pustynię i zróbmy prawdziwy test.
Mała piaskownica znaczy. Kurczę, no to już nie dogodzić. Nie dogodzić.
Dobra, zapalam. Odkopał. Widzę, że generalnie test można uznać za udany. Obawiam się jednak, że do realizacji swojego planu będziesz potrzebował kolejnego modelu.
Tego nie przewidziałem. Muszę opracować nowy plan.
Cóż, Abdul, z tego co rozumiem, to nasi widzowie mogą liczyć na Twoją pomoc, jeżeli chcieliby skonwertować jakiś model.
Oczywiście. Mogę skonwertować dowolny model na zamówienie.
Dziękujemy zatem, Abdul. Shalom!
Szalom!
To już wszystko w dzisiejszym łomie. Za tydzień modelarze z różowego dżihadu zdetonują, to znaczy skonwertują pojazd ze Space Marinów, a Gandalf obdarzy nas kolejną porcją mądrości. Do zobaczenia.
Może chcesz banana?
Dzięki, nigdy nie jem banana przed akcją.